W tym dniu, kiedy jego pobieraliśmy z aresztu, to po prostu mury drżały. Kraty w oknach wygrywały jakąś taką więzienną pieśń, co było coś niesamowitego, ponieważ wszyscy więźniowie metalowymi kubkami trzaskali w te kraty, wywołując niesamowity hałas.
Później zdążył pan go już poznać, bo jednak mnóstwo rozmów, mnóstwo spotkań. Jak pan myśli, jak on by zareagował w sytuacji, jeżeli rzeczywiście by się zorientował dwie, trzy minuty wcześniej, że jest śledzony, że tutaj za jego plecami są policjanci? Czy faktycznie wziąłby dziecko jako zakładnika, czy zacząłby uciekać? Czy może ta jego kontuzja mu to uniemożliwiała? Jak pan ocenia to teraz?
W tym momencie, w momencie zatrzymania to
Są wczesne lata dziewięćdziesiąte. Różne pospolite przestępstwa, w tym włamania, są na porządku dziennym. Jednak jeden ze sprawców, podstępem włamujący się do domów, nie ogranicza się tylko do zaboru mienia. Wybiera takie domy, w których są młodzi chłopcy. Po sobie zostawia ból i cierpienie rodzin, którym zabiera coś najcenniejszego – życie dzieci. Dyżurny policji, który odebrał telefon, na chwilę wstrzymał oddech. To była chwila, na którą wszyscy śledczy czekali z niecierpliwością. Dzwoniła dyrektorka podstawówki numer sześć na poznańskich Ratajach. Zdenerwowana nauczycielka opowiedziała nerwowym tonem, że wokół szkoły kręci się i zaczepia uczniów podejrzany mężczyzna. Policjant spytał o wygląd mężczyzny. Kobieta nie pozostawiła wątpliwości. Stwierdziła, że przypomina jej postać z portretu pamięciowego opublikowanego w prasie. Na miejsce wysłano patrol policji, choć udali się tam również nierzadko prywatnymi samochodami policjanci po służbie. Wszyscy za punkt honoru postawili sobie złapanie zwyrodnialca. Gdy tylko policjanci natknęli się na tego mężczyznę, praktycznie już wiedzieli. Miał na sobie charakterystyczny element ubioru. Także świadkowie jego poprzednich zbrodni zwracali uwagę na niecodzienny szczegół.
Jesteśmy na terenie, na którym zakończyła się przestępcza działalność Tadeusza Kwaśniaka, zwanego także ręcznikowym dusicielem. Przyjechaliśmy w to miejsce, aby przekazać wam atmosferę i klimat tamtych wydarzeń. Tutaj, za moimi plecami, znajduje się szkoła podstawowa numer sześć. To ważne miejsce dla tej historii, bo to stąd napłynęło zgłoszenie do policjantów. Tutaj funkcjonariusze rozmawiali z dziećmi, pytali ich o tajemniczego mężczyznę, o to, jak się zachowywał, jak wyglądał. E, trzeba było dotrzeć do tych informacji, aby zacząć działać i aby potwierdzić lub wykluczyć, czy ten kręcący się tutaj osobnik był poszukiwanym od dawna seryjnym zabójcą i gwałcicielem dzieci.
Łącznie na koncie miał pięć ofiar. Poza bólem pozostawiał po sobie wiadomości, napis na lustrze czy kartka z enigmatyczną wiadomością. Za co lub na kim mścił się Kwaśniak? Co motywowało go do zbrodni? A także jaką jeszcze charakterystyczną cechę miał jeden z największych seryjnych zabójców w Polsce? Na te pytania postaramy się dziś odpowiedzieć.
Dobry wieczór, dzień dobry Państwu. Bardzo Was serdecznie witamy na spotkaniu z wielką gwiazdą <laughs> poznańskiej, wielkopolskiej policji. Może w dwóch zdaniach, żeby oddać mu sprawiedliwość i żeby Was troszkę wprowadzić w temat. Nasz gość, nie będę podawał wieku, ma już wiek słuszny, ale wydaje się, że przeszedł niemal wszystkie ważne szczeble w policji, od najniższych po najwyższe. W Poznaniu już prowadził ważne śledztwa. Oczywiście taka jego najsłynniejsza sprawa to jest ta, o której dzisiaj będziemy mówili na początku lat dziewięćdziesiątych, ale na przykład w pewnym momencie był bardzo ważną postacią w Szczecinie. Bardzo ważną, ponieważ był zastępcą komendanta wojewódzkiego w Szczecinie, ale był także komendantem wojewódzkim od spraw kryminalnych. To tam byłeś, od spraw kryminalnych, tak. <laughs> Mimo wszystko nie do końca wbiłem sobie do głowy najważniejsze fakty w Gorzowie Wielkopolskim. Kiedyś Marka poprosiłem o to, żeby przedstawił swoje C V, żeby przesłał mi swoje C V i, i zrobił to. Ja nawet teraz sobie zerkam na nie. I jest tam bardzo ciekawy punkt, który nazywa się największe, najważniejsze osiągnięcia w służbie w policji. To chciałbym o trzech powiedzieć. Pierwsza, pierwsze bardzo ważne śledztwo jeszcze prowadził jako ktoś, kto nie był może do końca do, do, doceniany albo dopiero z, mógł być doceniony. Pod koniec lat osiemdziesiątych pod Poznaniem, w okolicach Tarnowa Podgórnego była taka seria podpaleń. Marek tam pojechał i stwierdził wbrew strażakom, że nie mogło tam dojść do samoczynnego podpalenia, nie mogło dojść do podpalenia instalacji elektrycznej, ponieważ tam instalacji elektrycznej nie było. I ten wniosek <laughs> przyciągnął uwagę komendanta, który popro- poprosił go, żeby raz, wraz z innymi starszymi nieco śledczymi pojechał i spróbował wykryć sprawcę i rzeczywiście sprawcę wykrył. Był to, jak się potem okazało, zapaśnik niezwykle utytułowany, przed którym była wielka sportowa kariera, no ale Te, te jego mroczne ciągoty ją uniemożliwiły. Druga bardzo ważna sprawa, o niej teraz prawie że nic nie powiem, kryptonim zemstwa, bo o niej to, to spotkanie będzie traktowało. I może jeszcze jedna trzecia rzecz, końcówka lat dziewięćdziesiątych, szalone lata dziewięćdziesiąte, gangsterski Poznań. Marek Bronicki był członkiem grupy, która doprowadziła do zatrzymania najważniejszych członków grupy zbrojnej. Mówię tutaj o zabójstwie gangstera rosyjskiego o ksywie Malowany. Ja z Markiem poznałem się dzisiaj, to liczyliśmy, myślałem, że tak mniej więcej dziesięć lat temu, ale okazało się, że jeszcze wcześniej, bo gdzieś w okolicach dwa tysiące jedenastego roku, wtedy kiedy razem z nieobecnym tutaj mecenasem Waldemarem Ciszakiem zaczęliśmy pracować nad książką o Edmundzie Kolanowskim i wtedy właśnie Marek się pojawił. Zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, zaprzyjaźniliśmy się właśnie i jestem tym szczęśliwym jego kolegą, który regularnie słucha pasjonujących opowieści. Jeśli po tym spotkaniu będziecie mieli niedosyt, to możecie posłuchać sobie jego opowieści, które udokumentowałem i zamieściłem na swoim podcaście Zabójcze opowieści. Marku, nasi mili goście, widzowie obejrzeli przed chwilą trailer, który ich wprowadził w sprawę. Marek jest właśnie tą osobą, która osobiście zatrzymała seryjnego zabójcę. Nie znam w Poznaniu drugiej takiej osoby, czy o takim, takim dorobku. Opowiedz trochę, jak to wyglądało. Może zacznij od samego początku tego słynnego dnia.
Tak chciałbym zacząć od tego, że no nie jestem gwiazdą, nie, spokojnie. Zawsze pracowałem w zespole, byłem ogniwem. W każdym, w każdej sprawie byłem ogniwem, ponieważ praca w policji to praca zespołowa. Sherlocków Holmesów nie ma, nie ma. Jeśli chodzi o mój wiek, to tak ostatnio na Wszystkich Świętych zastanawiałem się, czy mi warto wracać z tego cmentarza.
Ale wróciłeś z nami.
Ale <laughs> wróciłem, bo tutaj akurat mnie zaprosiliście. No i już parę kilogramów starszy jestem niż sprawa, o której chciałbym mówić. Ale faktycznie, no zdarzyło się. Tę sprawę ja traktuję, że po jej zakończeniu to z czystym sumieniem mogłem wówczas przechodzić na emeryturę całkowicie spełniony jako zawodowo, jako policjant. No sprawa ciekawa faktycznie i dużo szczęścia miałem przy jej prowadzeniu, że tak akurat na mnie padło i, i byłem tym pierwszym, który dotknął sprawcę i zakończył jego ścieżkę przestępczą. Nie wiem, od czego zacząć. To, to była sprawa, która jeśli by tutaj był kryminalistyk, to by stwierdził, że to jest pełna, pełnokrwista kryminalistycznie sprawa, kryminologicznie, ponieważ podczas jej prowadzenia zdarzyło się wszystko. Od wyznaczenia sobie planu działania i szukania człowieka Enigmy. Człowieka, który cały czas działał we mgle. To był przestępca wędrowny, najgorszy gatunek przestępcy, jaki może policjant na swojej drodze dochodzeniowej, procesowej spotkać. Nie wiadomo, gdzie w danej chwili jest, nie wiadomo, jakie ma zamiary, co zrobi, jak się przemieści, jak się znowu wymknie z tej sieci, którą się zawsze zastawia. Przestępca działający w jednym miejscu no jest łatwiejszy do zlokalizowania, a taki, który działa od Szczecina po Bytom, poprzez inne miasta jeszcze Polski Centralnej, popełniając najgorsze z możliwych przestępstw, najohydniejsze zbrodnie, no jest dla policjantów naprawdę trudnym orzechem do zgryzienia. Tutaj był specyficzny modus operandi tego człowieka. Przede wszystkim wykorzystywał naiwność dzieci i do tego stopnia, że te dzieci traciły później życie niestety. Samo przestępstwo, no nie chciałbym opowiadać o nim, bo to, to z tych najgorszych, najbardziej odrażających czynów, jakie człowiek, nie wiem, czy to był człowiek akurat w tym momencie, kiedy popełniał przestępstwo, jakie człowiek może popełnić. Jeśli chodzi o zatrzymanie sprawcy, tutaj gospodarze prosili, żebym, żebym opowiedział troszeczkę bliżej o tym, o tym zdarzeniu. Trudno mi tak wyrywać to z kontekstu, bo to jest sprawa, która została wypracowana. To nie było przypadkowe jakieś działanie nasze, tylko bardzo solidna praca planowa z wyznaczeniem sobie celów, zadań i gdybyśmy nie zrobili tych właśnie przymiarek, to on by do dzisiaj mógł grasować i dzieci mogłyby tracić życie. Zaczęła się moje zetknięcie z tą sprawą, zaczęło się od tego, że tu w Poznaniu zginął chłopiec. Przemiły chłopak, bardzo mądry, bardzo roztropny, a jednak stracił życie przez własną naiwność, a właściwie przez własną dobroć.
Ta sprawa okazała się szybciutko jednym z elementów seryjnych zabójstw i seryjnego działania sprawcy, gdzie w końcowej fazie, o ile ja pamiętam, to chyba były trzy, sto trzy czyny kryminalne o tym samym modus operandi, czyli w taki sam sposób działał sprawca, tylko w większości, na szczęście, żadne z dzieci nie ucierpiało. W drastycznych momentach no, utraciło życie pięciu chłopców w wieku od dziewięciu do dwunastu lat i dwóch, którzy przeżyli. Ale muszę Państwu powiedzieć, że tak straumatyzowane te dzieci przeszły tą, tą, tą swój dramat, że to ich życie już, już nie wróciło na takie same tory. Szczególnie w jednym przypadku, gdzie dziecko no, popadło w bardzo głęboką chorobę natury psychicznej. Tutaj w Poznaniu znaleźliśmy się takiego przepięknego dnia kwietniowego przed szkołą numer sześć bodaj w Poznaniu na osiedlu Rusa. Wezwani przez nauczycieli, którzy dzwonili do nas na taki specjalnie przygotowany do tego numer z informacją, że jakiś mężczyzna zaczepiał w godzinach rannych ich uczniów przed szkołą. W drodze, kiedy, w czasie, kiedy oni szli do tej szkoły, w drodze do szkoły. I to był na, dla nas sygnał alarmowy. Bardzo ciekawa, ciekawa scena, ciekawe sceny rozgrywały, rozgrywały się w samej komendzie wojewódzkiej, bo myśmy żyli w napięciu, wykrywając tę sprawę. Nie tylko ta grupa, która bezpośrednio miała związek z, z tym kryptonimem Zemsta, bo to jest sprawa, myśmy ją nazwali kryptonim Zemsta ze względu na to, że sprawca wypisywał różne teksty, używając zwrotu zemsta w różnym kontekście, w różnych ujęciach, ale ta zemsta powtarzała się w miejscach zabójstw. Nie wiedzieliśmy, co oznacza do końca właściwie. Do dnia dzisiejszego nie wiemy dokładnie, dlaczego wypisywał zemsta. I ta Sprawa bulwersowała całą komendę wojewódzką. Nie tylko tych, którzy bezpośrednio byli zaangażowani, pośrednio zaangażowani, ale też tych, którzy pracowali w tej komendzie i wiedzieli, że my się zajmujemy złapaniem seryjnego mordercy dzieci. Dzieci zawsze są takim elementem, który wymaga większego wysiłku od prowadzących sprawę, ponieważ no, trzeba tak działać skutecznie, szybko, aby jak najszybciej zabezpieczyć dzieci przed niebezpieczeństwem. To chyba każdy sobie z tego zdaje sprawę, niezależnie od wieku. No i znaleźliśmy się przed tą szkołą, ponieważ informacja była niezmiernie ciekawa i ja nie powiem, nie chciałbym tego mówić, <laughs> ale, ale myśmy czekali na tę informację. Czekaliśmy, bojąc się, że taka informacja wpłynie i odkryjemy kolejne ciało. Ale tym razem było nieźle.
Dobrze, ja może zadam jedno pytanie, bo wiemy, że on atakował w różnych częściach Polski. Skąd było to przypuszczenie, że on faktycznie tutaj do Poznania na Rataje wróci?
No, trzeba było znać jego modus operandi. Weźmy na przykładzie Wrocławia. We Wrocławiu mieliśmy trzy sprawy, w których sprawca wracał. Wiedzieliśmy, że wraca i działa na tym samym terenie po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. I założyliśmy, że jeśli wrócił tam, to może wrócić do Poznania. I to było słuszne założenie. Tylko my się w Poznaniu przygotowaliśmy do tego jego, jego odwiedzin i wykorzystaliśmy tę wiedzę wynikającą z analizy sprawy, wiedzę, która pozwoliła nam obrać taką taktykę, aby go zatrzymać. I to się udało. I tutaj akurat działaliśmy skutecznie i no, co, co zrobić? Trzeba się raz pochwalić w życiu, nie?
To, to może, Marku, ja się jeszcze wtrącę, zanim za chwilę zaczniesz już rekonstruować ten moment zatrzymania Kwaśniaka.
Tak.
Nawiążę do tego, co przed chwilą powiedziałeś, że się przygotowaliście. Te przygotowania też polegały na tym, na, na potężnej kampanii informacyjnej. I warto jeszcze dodać, że oprócz tego, iż telefon był ze samej szkoły, to były jeszcze trzy panie, które tego samego dnia, tego samego poranka zadzwoniły na policję, mówiąc, że widzą jakiegoś podejrzanego mężczyznę. I potem zresztą te trzy panie zostały nagrodzone przez komendanta, o tym rozpisywała się prasa. Prasa bardzo mocno się rozpisywała.
Był taki dziennikarz Żuk, legenda poznańskiego dziennikarstwa, także kryminalnego, który jakby podsycał emocje, bo co jakiś czas takim bardzo soczystym, barwnym językiem o tym pisał i nawet w pewnym momencie poinformował, że już jest zatrzymany sprawca. Okazało się, że był to mężczyzna niesłusznie podejrzewany, za którym puszczono list gończy. Nie będziemy teraz tego wątku wchodzić. Ale ty bardzo często, kiedy opowiadasz o tym zatrzymaniu, to mówisz, że policjanci mają dwie metody. Dwie, dwa rodzaje takiego polowania. Na wnyki i po śladach. Czy mógłbyś zdanko o tym i co tutaj zastosowaliście?
No tutaj były typowe wnyki, <laughs> ale po śladach to wiadomo, że każdy sprawca w każdej sprawie zostawia ślady. Ważne tylko, żeby umieć je odkryć, odpowiednio zinterpretować i po trzecie wykorzystać to przy zatrzymaniu. Tutaj z ostatnich dni po śladach szukano sprawcę ojca, który zabił swojego, swoje dziecko w Gdańsku. To była typowa, typowe szukanie sprawcy po śladach, czyli tam, gdzie zostawił jakikolwiek ślad, nagranie w kamerze monitoringu miejskiego, w świadkowie, którzy widzieli, jak się przemieszcza, świadkowie, którzy widzieli go w warsztatach, różnych punktach usługowych. To wszystko doprowadziło do tego, że zlokalizowano mniej więcej jego miejsce pobytu i to się skrystalizowało tym, że no, znaleziono jego ciało, ale gdyby on tam żył i sobie mieszkał w tym miejscu, to by został zatrzymany po prostu idąc po śladach. A wnyki polegają na tym, że nie wiemy, jakie ruchy wykonuje przestępca i zakładamy pewnego rodzaju pułapkę na niego. Pułapka w tym przypadku na przykład Kwaśniaka polegała na tym, że zanalizowaliśmy, ale naprawdę solidnie i dokładnie jego modus operandi, biorąc pod uwagę, pod uwagę wszystkie ślady, jakie pozostawił. Ślady niestety nie doprowadziły do typowania indywidualnego, czyli na podstawie tych śladów nie mogliśmy wytypować konkretnego człowieka. Wiedzieliśmy tylko, że jest człowiek bez twarzy, bez nazwiska, bez imienia, jest niebezpieczny, śmiertelnie niebezpieczny. I tutaj zastosowaliśmy metodę wnyków.
W konkretnym tym przypadku opierało się to na analizie modus operandi, czyli sposobu działania sprawcy. Działał zawsze na nowych osiedlach, zawsze w okolicach szkół i zawsze zaczepiał dzieci. I w, no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć dziesiątych procent zaczepiał chłopców. Raz mu się, nie wiem, czy się pomylił, czy po prostu był zdesperowany, zatrzymał dziewczynkę. Nieskutecznie notabene, ale tak to chłopców zatrzymał.
W jaki sposób zdobywał ich zaufanie?
No właśnie.